Witajcie dziewczyny, już dawno nic dla Was nie nagrywaliśmy, a więc pora to zmienić. Nadchodzą święta. Myślę, że pierogi z kapustą i grzybami jest to taka jedna z potraw, które ze świętami nam się kojarzą. A więc postanowiliśmy dziś z moim małym tutaj pomocnikiem, który dzielnie mi towarzyszy, przygotować pierogi z kapustą i grzybami. U nas są to pieczarki, jak tutaj już zauważyliście. Grzybów niestety nie, za grzybami po prostu nie przepadamy. A więc zastąpimy je pieczarkami. Na dole w poście Wam napiszę, jeżeli będziecie przygotowywać pierogi z kapustą i z grzybami, jak z grzybami, podgrzybkami, borowikami, czy jakimi tam sobie wybierzecie postępować. Jak już tutaj zauważyliście, ja kapustę przed jej gotowaniem płuczę. Tutaj mam taki sobie sitko, durszlak i dokładnie ją płuczemy, żeby nasz farsz nie był za kwaśny i szło go dobrze doprawić. Naszą wypłukaną i odciśniętą kapustę z nadmiaru wody kroimy na mniejsze kawałki. Przekładamy do garnka z odrobiną wody. Dodajemy ziele angielskie, liść laurowy. Się troszkę rozsypało, ale to nic. I gotujemy na średnim ogniu do miękkości. Nasza kapusta się gotuje. Zajmie nam to około pół godziny, aż ona zmięknie. Zajmujemy się cebulą. Obraną, opłukaną kroimy w kostkę. I podsmażamy na oleju. Dokładnie umyte i oczyszczone pieczarki kroimy w kostkę. Nie ma potrzeby ich obierania. Jedyne co, to odkrajam kawałek nóżki.
Nie musi to być oczywiście kostka, mniejsze kawałki po prostu. Nie za małe, bo pieczarki nam się i tak podczas smażenia skurczą. Jak pewnie słyszycie, cicho się zrobiło. Moje dziecko stwierdziło, że nudno w tej kuchni, idę spać. Do zeszklonej cebuli dodajemy pokrojone pieczarki. Wszystko razem podsmażamy. Nasza kapusta dochodzi. Gdy będzie miękka, pozostawiamy ją do odparowania. Pieczarki z cebulką tu się nam ładnie podsmażają, więc można sobie łyknąć kawy i zabrać się pomału za ogarnięcie trochę kuchni w tym czasie, aby potem przejść już do ciasta na pierogi. Jeszcze chciałabym tutaj Wam dodać w międzyczasie, że w dalszym ciągu czekamy na Wasze przepisy, porady, pomysły, które chciałybyśmy opublikować na łamach naszego bloga. Oczywiście z Waszym podpisem w poniedziałek jako gość. Gdy nasza kapusta nam zmięknie, dodajemy ją do podpieczonych grzybów z cebulką. Dokładnie mieszamy i doprawiamy do smaku pieprzem i solą. Ponownie mieszamy. Odstawiamy do ostygnięcia. W tym czasie zabieramy się za ciasto na pierogi. Jak widzicie, ciasto tutaj już mam gotowe. Do jego przygotowania użyłam 3 szklanek mąki i 1 szklanki wrzątku. Co prawda niektórych może dziwić to, że do ciasta nie dodaję jajek, ale dzięki temu i dzięki gorącej wodzie ciasto jest elastyczne i bardzo mięciutkie, nawet po ugotowaniu. Teraz zabieramy się za wałkowanie, wycinanie szklanką kółek i nadziewanie farszem. Na każde wycięte szklanką kółko, placek, zwał jak zwał, nakładamy łyżeczką farsz i po prostu zlepiamy brzegi. Dokładnie, żeby nam się podczas gotowania potem nie rozkleiły. Oczywiście ciasta z tych 3 szklanek mąki jest za mało na pół kilograma kapusty, Ale ja zawsze robię z trzech i potem zawsze dorabiam. Po prostu łatwiej to ciasto nam wtedy się wyrabia. Gdy nasze pierogi już są ulepione, wrzucamy je na wrzątek i od wypłynięcia jakieś 4-5 minut gotujemy i wyciągamy. Jeżeli chcemy je oczywiście zjeść na świeżo. Jeżeli chcemy je mrozić, to ja je wrzucam na wrzątek od wypłynięcia minutkę dosłownie, wyciągam, układam na tacę, tak żeby się nie stykały i wkładam na pół godziny do godziny do zamrażarki. Wtedy takie pierogi wyciągam z tacą, wkładam do woreczków, lekko podmrożone już są, wkładam do woreczków i do zamrażarki. Wtedy na pewno nam się nic nie sklei, jak będziemy je chcieli wyciągnąć i odgrzać.